W zeszłym roku eksperci Politechniki Śląskiej z zakresu szeroko pojętej ekologii przygotowali serię pytań, zadań, zagadnień do rozwiązywania, które były upubliczniane sukcesywnie w trakcie roku szkolnego do kwietnia tego roku, czyli od października zeszłego roku do kwietnia tego roku. I w tym roku w kwietniu jury podjęło decyzję, podliczyło punkty, oceniło merytorycznie pracę, tak żeby wyłonić laureatów. Cały Śląsk i też z Kielc mieliśmy szkołę, także nie tylko sam Śląsk, ale warto zwrócić uwagę na to, że bardzo wiele szkół wystartowało, ale nie wszystkie dociągnęły do końca, także tutaj wytrwałość u naszych laureatów jest jedną z głównych cech.
Tak naprawdę wymyślając zadania, nie wiedzieliśmy, kto się zgłosi do konkursu. Więc zakładałem, że takie zadania nie powinny mieć problemu szkoły, zwłaszcza techniczne, o jakimś profilu elektronicznym, mechatronicznym tego typu. Nie wiedziałem, że się zgłoszą z szkoły na przykład gdzieś tam o profilu gastronomicznym czy jakimś usługowym, ale jak widać, wystarczy odrobina kreatywności i nawet nie trzeba się znać bardzo technicznie, a można sobie z niektórymi problemami poradzić.
Każdy miał jakiś swój udział w tych zadaniach. Ktoś był lepszy z rysowania, ktoś był lepszy, na przykład uczniowie, uczennice, które są z reklamy, pracowały przy aplikacji. Część osób szukała w internecie na przykład ekologicznych rozwiązań, gdy rysowaliśmy plakat dotyczący miasta, tak? Natomiast najfajniejsze zadanie to chyba było ostatnie stworzenie gry planszowej. Przy tym bawiliśmy się świetnie, wszyscy po prostu. A najtrudniejszym zadaniem, no niestety, było dla nas stworzenie ogniwa fotowoltaicznego, bo to raczej dla szkoły takiej technicznej. No a tak jak mówię, to nie nasza branża, ale jak widać też daliśmy radę.
No, tak jak zależnie od zadania, tak jak panie mówiły, bo jednak niektóre właśnie były cięższe, ale niektóre były przyjemniejsze, jak na przykład dla mnie projektowanie aplikacji było bardziej takie przyjemniejsze, bo obracam się wokół tego na lekcjach zawodowych. Na pewno dużo więcej wiedzy z zakresu ekologii, bo jednak wydawało mi się, że wiem dużo, ale teraz poznałam jeszcze więcej jakichś tajników i jakichś małych szczegółów, które na pewno wpłyną na to, na moje codzienne funkcjonowanie. Że na przykład kartony po sokach mają w środku taką folijkę i trzeba je wyrzucać jednak do plastiku, a nie do papieru, jak wszyscy myślą.
Przede wszystkim nadrzędną ideą jest pokazanie, że możemy robić bardzo małymi krokami bardzo wielkie skoki w naszym takim codziennym życiu, działać proekologicznie, uczyć się wzajemnie od siebie i tak naprawdę to wszystko, co nas otacza, to jest jedna wielka gospodarka obiegu zamkniętego, czyli cała teoria zero waste. Jesteśmy w stanie również, obserwując przyrodę, funkcjonując w niej na co dzień, jesteśmy w stanie tą świadomość ekologiczną podnosić i funkcjonować w zgodzie z naturą.